Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym dniu. I moi drodzy, co? Nilek zaspany. W sumie się nie dziwię. Czekajcie. Bo ja tak samo, więc no nawet nie patrzcie na mnie. O, są ptaszki. Czekajcie, jeden jest. No fajnie, fajnie. Ale może dwa, bo jeden siedzi, nie wiem. Nie wiem. No. Ale w każdym razie są ptaszki. Kurki te wypuszczone, no bo mają automatyczne drzwi, a jest, moi drodzy, godzina 6:40, tak, dzisiaj wcześniej do szkoły, no to trzeba było też wstać. Zazwyczaj tak poświęcam sobie z pół godzinki na poranne takie ogarnianie tutaj, może nie tyle, że kurników, ale wiecie, ale tutaj generalnie całej farmy. Tyle na pewno nie jest potrzebne, to z góry wam mówię, ale tak sobie wolę zawsze wolę mieć mimo wszystko więcej czasu niż mniej, bo jestem mimo wszystko tego typu, że wiecie, że czas szybko ucieka i zawsze coś mi wyskoczy, a to coś nakarmić i wiecie, i to tak jest, że tu nakarmię, tu wypuszczę i to tak czas biegnie, więc wolę mieć zawsze zapasik tego czasu. Wszędzie zawsze. Dobra, seramki latają. Tutaj kurczaczki trzeba otworzyć, otwarte. Silki trzeba otworzyć, ale z rana będą wszystkie biegać. Tak to ich często naprawdę nie otwieram. A zazwyczaj to nawet do szkoły na późną, na 10:40, coś takiego, więc no. <laughs> Dobra, tutaj sileczki sobie biegają. A tutaj w sumie nic nie muszę już wchodzić, bo tu nic nie ma, nie? Oj, to muszę uważać. No nie, nic tu nie ma, no tylko oczywiście biała siedzi, także nic nowego. Siedzi, ale nic z tego nie będzie najpewniej. No bo co ma być, jak nie ma jajek, kurczę, co nie? Ja pierdzielę. Dobra. Moi drodzy, ja się biorę za króliki i generalnie, patrzcie, jak ładnie słoneczko tutaj świeci. O, wstaje słońce. No, a ja otwieram nowe kurki. Tutaj nioski. No bo niestety, ale te tutaj nie mają drzwi automatycznych. No i trzeba otwierać je ręcznie. Spytacie pewnie, po co mi jedne drzwi automatyczne, skoro i tak muszę otwierać inne zwierzęta. W sumie macie rację, <laughs> ale moi drodzy, też może nie jest to takie, że czas, ale dla kur na pewno to jest lepsze, bo one więcej sobie korzystają na dworze, dlatego po prostu dla ich zdrowia jest to takie i dla ich... Czekajcie, może jakiegoś gościa zastaniemy tutaj o takiej godzinie. Się bym nie zdziwił wcale.
No raz to wam chyba już mówiłem, nie? To już pamiętacie, że raz tutaj chyba jakoś 5:30 się przebudziłem, jak miałem te nowe kury. I przyszedłem je otworzyć, otwieram, wychylam się tutaj właśnie tutaj za płot, bo tutaj był ten kurnik, właśnie tutaj jakoś. I wychylam się za płot, patrzę, a lis sobie idzie na skarpie. Więc w sumie jakbym poszedł, to mógłbym nie mieć już tych kur wszystkich. A ostraszyłem go i no. I w sumie miałem 7 kur, mały kurniczek i już lis sobie rządził, no. Także, moi drodzy, tak to wygląda. I co? I widzimy się później. Siemaneczko, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na kanale Max's Farm. A dzisiaj właśnie trochę o króliczkach, dlatego że pojawiła się oferta nowozelandzki, tak? Dobrze mówię, nowozelandzki czerwony. Tak, chodzi tutaj o królika, także jest właśnie dostępny tutaj u mnie w rejonie. W zasadzie to bliziutko, bo ile? No 7, nie no może przesadzam, 12 km ode mnie jest dostępny samiec dla właśnie tej tutaj pani. No i co? No ja się cieszę bardzo, bo będzie można w końcu zrobić wykoty, czy jak to się nazywa? Lęgi, no raczej wykoty, bo lęgi to tam u kur, a wykoty będzie można zrobić. No, moi drodzy, <laughs> jesteśmy tutaj przy tabliczce Max's Farm, także wiadomo, gdzie jesteśmy. <laughs> Nie no, śmieję się oczywiście. Wchodzimy sobie do kurniczka. O, a wy kury co? Jedzenie chcecie, tak? Jedzenie, dobra, to dostaniecie właśnie jedzenie, ale dlaczego was tu tyle jest w sumie? W kurniku, patrzcie. Tyle jest ich w kurniku, a jest jasno. I w sumie jeszcze wcześnie, bo jest dopiero 18:30, no. W sumie wcześnie, ale jak one są otwierane o 4:20, 4:30, 4:20, no to można by powiedzieć, że w sumie nie tak wcześnie. W sensie, no, że mają prawo już wchodzić, bo są już zmęczone po prostu. Także no, moi drodzy, tak to wygląda. Kurki tutaj, patrzcie, tutaj jeszcze chodzą, no ale tutaj są później wypuszczane, bo dzisiaj były wypuszczone o której? O 9:00, jakoś, no 9:00. Także tutaj są później wypuszczane i trochę ich tu lata. No, więc tak to, moi drodzy, wygląda. Będzie się dzisiaj trzeba przejść po kurnikach, jajka zebrać, ja jestem już po szkole. Dzisiaj długo, bo do 17, także jeżeli chcecie być ze mną bardziej na bieżąco, to zapraszam oczywiście, w opisie macie linka do mojego Instagramka, na którym wszystko na bieżąco. Moi drodzy, jeszcze jedna rzecz w sumie chciałem powiedzieć o jednej rzeczy. O, w sumie o której... Aha, o takiej właśnie, że zapraszam was również, w opisie macie linka do sklepu Fermo.pl i hodowlany.pl. Tam polecam wam robić zakupy, super sklepik, oczywiście z którymi mam współpracę. Od nich również dostajemy nagrody do konkursu, także Zapraszam po prostu. No, także moi drodzy, co? Tutaj generalnie jesteśmy w kurniku. I o, właśnie, patrzcie, kurczę. Ruda zaczyna chyba nosić. Tutaj, proszę. Ruda syranka znosi jajeczka i trzeba kogucika w końcu kupić. Tutaj jest pusto już, no bo wiadomo dlaczego. A tutaj jak to wygląda? O, ej, a to chyba kogucik będzie, co? Czy kurka? Nie, kurka chyba to będzie. Tak po dźwięku też można czasami zanalizować, w zasadzie zawsze praktycznie tak. Też często analizuję po dźwięku. Ojeju. Czekajcie, tutaj mamy, patrzcie, już też trochę tych jajek od siwek jest. No i jak to wygląda? Jest, jedno jajko jest. No, a moi drodzy, jak już jesteśmy w sumie przy jajkach, to chciałem zobaczyć do szopy, jak tam te jaskółki. Można zerknąć troszeczkę tak, wiecie, zerknąć, żeby ich za bardzo tam nie denerwować. Jak tam właśnie im te jajeczka idą. Zresztą z tego co widziałem, to nie ma ich teraz. Gdzieś sobie fruwają, na pewno szukają coś do budowy gniazda, dlatego nic chyba się nie stanie, jak sobie zerkniemy. Także lecimy tutaj zerknąć, jak te gniazdo. Jesteśmy tutaj, zacznijmy może tutaj. Tutaj nic nie ma i nie będzie. A tutaj jest drugie jajeczko, moi drodzy, proszę. Jest piękne drugie jajeczko. Ładnie to wygląda. Gniazdo jest zrobione. Nie dotykamy nic oczywiście. No. I czekamy, aż będzie sobie siedzieć ładna pani tutaj. I aż małe się wyklują i wylecą. Tak to już bywa. No. Także lecimy dalej. Jestem właśnie tutaj w ogrodzie. I patrzcie, mam dżownicę. Któraś chętna? Któraś chętna? Na dżownicę? Aha, tutaj. No, skubnęła mi, nawet nie wiem, czy widzieliście, bo pod światło. Skubnęła mi szybciutko, jak nie wiem. A moi drodzy, o, tam nawet gęsi widać. No. Śladu po lisie nie widać generalnie, tak jak mówiliście, nie wiadomo, czy to lis. Nie wiadomo, czy to lis. Nie wiadomo, czy też, czy to nie ja, nie? <laughs> Celowo. Nie no, moi drodzy, tak jak już wam mówiłem, bez przesady, nie przesadzajmy. Nie przesadzajcie z tym celowym, kurczę, zabiciem kaczki czy coś i wymyśleniu historyjki. Bez przesady już naprawdę. No, zaraz lecimy, bo tutaj kopałem przy kurniku tą ziemię, bo one tu grzebią mi, o tutaj przy ścianie mi grzebią i tam do kostki już się dokupują, bo lubią sobie tam grzebać i tam leżeć. Musiałem to zrównać na równo, więc no. Działam dalej i widzimy się później. Łażą tutaj sobie te kurczaczki, o tutaj laki. I ostatnio, moi drodzy, ale tak to powiem w sumie, wiecie, dodatkowo, że właśnie tutaj dostałem komentarz, że tutaj właśnie jak ta Sisi patrzyła, tam chyba na ten kurnik, to wyglądało jak, no, jak co? Wyglądała ona jak Kurczę, no jak to powiedzieć? No jak sztuczny kot po prostu, no. Tutaj mam mieszankę dla króliczków. Właśnie im przed chwilą wypróżniłem z resztek te karmniki. No i trzeba im sypnąć, nie? Wiadomo. Czekajcie. No, będzie sobie na pewno smacznie jeść. O, dostały tutaj jeszcze zielonki jakieś. Tutaj mają sianko. Dosypałem im. No i moi drodzy, w sumie by trzeba było zrobić zamknięcie tu na te wyższe, skoro pojawi się tutaj nowy. A moi drodzy, jeszcze wam chciałem o coś zapytać, ale nie wiem o co. O, tutaj mamy jeszcze trochę więcej, więc sypniemy jeszcze rudej. No i fajnie, jakoś leci czas. Jakoś czas leci, moi drodzy. Te poidełka bardzo dobrze się sprawują generalnie. Wszystko jest fajnie. A patrzcie, jak tutaj kury sobie siedzą. O, czarna sobie siedzi. Czarna, przywitaj się. Tak, to ja. No i fajnie obgryzają od góry te zielonki też. Co fajnie w sumie to drzewko wygląda, jak jest z góry przycięte. I patrzcie, i wszystko samo się robi. Samo się obcina. Trawa sama się kosi. Pięknie. Może, no kury za bardzo tą trawę koszą, bo niszczą. Dlatego to jest jedyny minus, może nie jedyny, właśnie w hodowli kurek, że one niestety niszczą trawkę. No ale to już są kury, nie? Więc to już nic na to nie poradzimy. Chyba że jakąś genetyczną, kurczę, zrobimy mieszankę, że kury będą miały płetwy. Albo kurczę coś innego, co nie pozwoli im na grzebanie w ziemi. Sami powiedzcie, że to by było super. No ale dobra, nie gadajmy tu o głupotach. O, właśnie tego szukałem i znalazło się. No, dobra, widzimy się później, moi drodzy. Moi drodzy, jajeczek było 38. Przeciąłem się tutaj, ale to już mniejsza z tym. Tak tylko dodałem. I moi drodzy, co? Zamykamy sileczki. Pisklaczki sobie śpią tutaj, więc też je zamkniemy. O, dzisiaj weszły wszystkie ładnie tam, bo wczoraj leżały, siedziały tutaj. Także no, dalej. No, o. Zamknie się, zamknie. Dobra, bierzemy. Ładnie tam widzimy, piją jeszcze nawet. Światła dostały, więc zaczęły żyć. No i moi drodzy, co? Tutaj patrzymy. I mamy co? W sumie to nic, bo sileczki, które w zasadzie, no nic tu się nie dzieje. I w sumie u seramek tak samo nic, a nic się nie dzieje. Także tutaj coś widzę wycieka, ale chyba aktualne to nie jest, no dobra. Seram nawet nie zamykam, bo no raczej mi się tu nic nie zostaje. Trochę ryzykuję tym, ale nie, powiem wam, że nie sądzę, że coś mi tutaj weszło, chociaż tak samo nie sądziłem, że mi coś wejdzie na farmę, ale Nawet nie komentuję tego. No i moi drodzy, co? Tutaj mają kurczaczki ten wybieg. Cieszę się z tego samca dla Rudej, że udało się tam w miarę go, znaczy załatwić. No już mam zarezerwowanego go. Tylko w zasadzie jeszcze powiedziałem pani, że muszę dokończyć klatkę, więc wszystkim się zajmiemy za parę dni. W sensie za parę dni. No za parę dni będę kupował tego samca. I co, moi drodzy? No i tyle w sumie. Także tyle chciałem wam powiedzieć. A my widzimy się zaraz. Także moi drodzy, jajeczek na dzisiaj już wam pokazuję. 78, pełen koszyczek. 78 jajek z dwóch kurników, także no już trochę jest. Tu i chyba pierwszy, nie, pierwszy raz nie, ale chociaż w sumie nie wiem. No dobra, mniejsza z tym. Tutaj było 7, tutaj było 38, a tam 40, także naprawdę już tam jest więcej, no ale to chyba wiadomo, tu są też starsze kurki, no i jest ich mniej, no to przede wszystkim. Ale moi drodzy, o czym właśnie tutaj do was mówię? Czekajcie, o tym, że tu śpią sobie, aha, nie przybliżę wam. Śpią sobie te ptaszki ładne. No i co? I w sumie, aha, tu gasimy już światło. O co ja się, o jest, myślałem, że o jajka. Także moi drodzy, co? Ja bym kończył tego vloga. W ogóle ten jeden ptaszek już na jajkach siedzi. Dwa jajeczka są, jak widzieliście. No ale pytanie, wiecie, nie wiemy, czy jeszcze coś doniesie, czy raczej pewnie doniosą sobie. No i moi drodzy, co? Zachęcam do łapkowania, suba na kanale, miły komentarz zostawiony oczywiście. I widzimy się w kolejnym odcineczku. Do następnego, subujcie. Siemaneczko, cześć wam. Miłego dnia albo dobrej nocy. Cześć.